W zadaniu mamy opisać równaniami dwie sytuacje, w których znajduje się ciało. W pierwszej sytuacji na ciało o ciężarze Q działa do góry skierowana siła równa połowie maksymalnej, jaką wytrzymuje lina. Wtedy ciało porusza się z przyspieszeniem a. Piszemy dynamiczne równanie ruchu dla tego przypadku, a więc m razy a równa się wypadkowa siła, czyli F max pół minus Q, czyli minus mg. I druga sytuacja, działa maksymalna siła, po jej przekroczeniu lina by przerwała się. Działają również ciężar i siła maksymalna i ciało wówczas porusza się z maksymalnym przyspieszeniem. Piszemy dynamiczne równanie ruchu dla tego ciała. Ma max równa się wypadkowa siła, czyli F max minus Q, czyli minus mg. Koniec analizy fizycznej. Mamy te dwa równania rozwiązać. Wyznaczmy z drugiego poszukiwane przyspieszenie, a z pierwszego F max. Gdy to F max wstawimy do wzoru na przyspieszenie, to zobacz, masy upraszczają się, zostaje 2a plus 2g minus g, czyli 2a plus g około 18 metrów na sekundę kwadrat.